Justyna Steczkowska poruszyla temat finansów, wyznala, zapewni jej godziwa emeryturę. Justyna Steczkowska od Sylwestra pozostawala na językach, poniewaz internauci zarzucali jej umyslne zakrycie opaski z teczowa flaga, która przywdzial na występ muzyk z Black Eyed Peas. Wokalistka nie mogła wprost uwierzyć w to, co czyta na swój temat, więc publicznie wyjasnila całe zajście w sieci. Później pozalowala jednak swojej decyzji. Justyna nie ukrywa, że całe zajście bardzo się na niej odbilo. To był szok i jeszcze raz szok. I jeszcze większy szok oznajmila. Dla utalentowanej wokalistki zachowanie Polaków jest zadziwiające i daleko abstrakcyjne. Zaznaczyła także, że osobiście nie żywi urazy do osób L G B T Q plus, poniewaz pracuje z tymi ludźmi od początku kariery. Dlatego podobno posadzanie jej o podobne uczucia było krzywdzące. Myślę sobie, co się z nami wszystkimi stało, że podczas Sylwestra, który jest zabawa, gdzie wszyscy powinniśmy się cieszyć i odczepić wreszcie od jakiejkolwiek polityki i ideologii, zaczęliśmy na siebie żegać. Co się z nami, ludźmi, stało, zastanawiała się wstrząsnięta Justyna Steczkowska. Czołowa gwiazda T V P wyznała dziennikarzom, że nie wszystkie podejmowane przez nią działania są opłacalne. Niekiedy piosenkarka doklada do interesu, by jest sens duchem czasu. Steczkowska negatywnie wypowiedziała się m. Ino platformie internetowej Spotify, która umożliwia swoim użytkownikom słuchanie różnorodnej muzyki, zarówno polskich, jak i zagranicznych twórców, po uiszczeniu stosownej opłaty abonamentowej. Co jej się nie spodobało? Rzecz jasna wolałabym żyć tylko i wyłącznie z muzyki, ale przez takie platformy jak Spotify to marzenie jest chwilowo nie do osiągnięcia. Spotify w dużej mierze okrada nas i cały świat o tym wie. Bez nas go nie ma, a my bez niego byliśmy, czytamy. Gwiazda stara się odzyskiwać utopione fundusze w reklamie, programach, w fotografii. Okazuje się jednak, że nie tylko praca zawodowa przynosi wokalistce dochód. Steczkowska wydaje swoje pieniądze nie tylko na doczesne przyjemności i wszelkie niezbędne potrzeby, ale również na nieruchomości, które będzie mogła spieniężyć w dowolnym momencie. Jej zdaniem to właśnie ziemia jest cenna, bo nie traci na wartości wraz z upływem czasu, kiedy przyszły na świat nasze dzieci. Skupiłam się na tym, żeby miały finansowo lżejszy start w życiu niż ja i pomyślałam o różnej formie zabezpieczeń. A potem kupiłam kawałek ziemi, który jest po prostu nasza emerytura. Ziemia zawsze ma swoją wartość. Więc na skromne emeryturę wystarczy, stwierdziła gwiazda.